Siemano, siemano widzowie, z tej strony Momin i witam was w bardzo i to bardzo, kurwa, kreatywnym trybie na Robloxie pod nazwą, kurwa, Pet Simulator. Tak, e, najlepsza i to bardzo najlepsza gra. Tak, widzowie, ja, ja, ja nie wiem, co się stało, ja nie mam kurwa pojęcia, co się stało, czemu ja skończyłem na tym trybie, ja nie mam kurwa pojęcia. Co ja, czemu ja tu skończyłem na tym trybie, nie wiem. I nie pytajcie, okej? I tutaj już widzę, że chyba coś grałem, bo tu kurwa mam jakieś pety, nie? I jestem za nic, to mogę kupić następną arenę. I, i sobie kupiłem następną arenę i za niedługo będę mógł kolejną. Nie, widzowie, bardzo, bardzo, bardzo kreatywny ten tryb, coś czuję, że będzie. Tu mamy, widzowie, jakieś... Jakieś, o, prezenty mamy. A zajebiście, dostałem arbuza i jabłko i takie coś, okej. I eliksiry. Nie, nie no, niesamowicie. Nie, niesamowicie. I, I mogę kupić następną arenę. Fajnie. Fajnie. Kolejna arena jest za... Okej. Nie no, jakby spoko, nie? Eee, jakby kurwa spoko, nie? Mm, to jest... Nie, widzowie. Mnie zastanawia na rzecz. Co ja kurwa robię na tym trybie, to ja nie wiem. Tak, musiałem... Musiałem do tego kawy się napić. Tak, bo... Co ja kurwa tu robię? Nie, nie wiem. Nie, nie pytajcie się mnie, widzowie, ja naprawdę nie wiem. Nie no, to jest po prostu... To jest najlepszy tryb na Robloxie, nie? Ja po prostu kocham pety, nie? Ja po prostu uwielbiam je, kurwa. Po prostu te pety... Te pety są, kurwa, dojebane, nie? Ja po prostu kocham je, one są najlepsze, kurwa, niesamowite, nie? <laughs> Dobra, nie, widzowie, ja jestem, kurwa, zjebany, naprawdę. Możemy się teleportować w ogóle do jaj, ale po co się teleportować, jak ja tu mam w pobliżu te jaja? Chociaż no mogłem się teleportować. I, i tu mamy jaja do kupienia, tak? I tu mogę odblokować, tak? I, i tu też do odblokowania jest, tak? Okej, no i tu, aha, i tu jeszcze nagrody, o kurwa, ja tu jeszcze nagrody dostaję. Ciekawe, ciekawe. Ogólnie wam powiem, widzowie, że kiedyś na starym kanale Momin, jak jeszcze nie powstał ten nowy kanał Momin, to u mnie, widzowie, dużo Pet Simulator było, aż za dużo. Otwórzmy sobie jajko, tak. E, u mnie bardzo dużo było, o wiewiórka, wow. Bardzo dużo Pet Simulator było. E, o, dostaliśmy parota, więc no, także <laughs> e, nie miałem po prostu, widzowie, co nagrywać, nie? Nie miałem pomysłu, a chciałem coś, coś bardzo kreatywnego. O, niedźwiedzia dostaliśmy, wow. E, chciałem coś bardzo fajnego nagrać i w ogóle. No i wyszło jak wyszło, że nagrałem sobie Pet Simulator, nie? Chciałem po prostu, wiecie, widzowie, wrócić do starych czasów i oczywiście ktoś musi do mnie wydzwaniać, jak zawsze, ale mniejsza. <laughs> Ale tym razem jakiś kurwa obcy numer wydzwaniał, nieważne. <laughs> E, no i kurde, Dostaliśmy znowu wiewiórkę, nie? Ej, to, to jest scam z tymi jajkami, to jest scam. Ej, to jest scam, czemu ja same wiewiórki dostaję? Nie, no to jest kurwa scam, widzowie. To jest scam, nie, nie polecam tego trybu, widzowie, nie polecam wam. O, tu możemy kupić gniazdo kolejne, to tak, kupię i kolejne, tak, kolejne i, i kolejne kupię. I, i mam siedem petów, zarąbiście. Niedź, niedźwiedź, niedźwiedź, wiewiór, wiewiór, okej, super. Ale to czekaj, to, to jest, to, to, to są moje pety, tak? Super. Mm, bardzo kreatywne. Mm, dobra, mm, co tu, jakie tu te pety są w ogóle dobre, nie? Mm, e, ja bym chciał na przykład, nie wiem. Mm, tylko jak ja, ja bym chciał na przykład, kurwa, e, jak ja mogę te pety, kurwa, do... Nie, ja jestem jakiś, widzowie, rozjebany czy rozjebany? Jak ja te pety mogę wymienić? Dobra, używam już swoich najlepszych petów, no dobra, ale jak ja bym chciał je wymienić na przykład, no to... E, okej, no ale... Nie, dobra, widzowie, ja jestem jakiś kurwa chyba rozjebany. Nie wiem, nie wiem, widzowie, ja albo jestem rozjebany, albo nie wiem, albo serio jestem rozjebany. Ja nie wiem. Nie wiem, zbieramy, nie? Tak, petki kochane, zbierajcie. Zbierajcie to, tak. Po prostu, o, dosta... Aha, mam pierwszą rangę noba. Fajnie. Fajnie, jesteśmy nubkami, tak, nubkami, bo czemu by nie? Eee, ale jak ja mogę wymienić te zwierzętka? Ja bym chciał je wymienić. Jak się je kurwa wymienia? No używasz swoich najlepszych petów, no ale... Nie, dobra widzowie, ja jestem rozjebany, naprawdę. Ja jestem jakiś kurwa rozjebany, upośledzony umysłowo. Kupujemy następną arenę, tak. Tak, następną arenę mamy zarąbiście. Kolejna arena jest za sześćdziesiąt tysięcy. Zbieramy jak najbardziej, dostajemy jakieś nagrody. No spoko. Nie, widzowie, ja, ja pierwszy i ostatni raz tutaj jestem na tym trybie, ja przysięgam, nie? Pierwszy i ostatni raz, kurwa. Bo ja jestem jakiś, kurwa, rozjebany, nie? Przysięgam to. <laughs> Dobra, nie, to, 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 to jest żart, widzowie, to jest żart. Aż, aż, aż z tego wszystkiego widzę, ja muszę się kawę napić, nie? Bo... Bo... O, mamy enchanty, to co ja tu, kurwa, będę mógł sobie zenchantować pety, kurwa, jak nie wiem, w Minecrafcie? <laughs> Ja pierdolę. Nie no, spoko jakby, nie? Dobra. Eee, o, a możemy już kupić, dobra, kupujemy następną arenę, zarąbiście. Kolejna jest za sto pięćdziesiąt, okej. No okej, no to, to zbierajcie tutaj, kochane zwierzaczki. Ja bym dalej, dalej nie mam pojęcia, jak te zwierzaczki tutaj wymienić. E, nie mam bladego, kurwa, pojęcia. Mm. Chyba że tutaj mogę je wymienić. To kurwa, to tu mogę je wymienić?
E... Nie, dobra, widzowie, nie wiem, ja nie wiem. Ja przysięgam, nie mam pojęcia. Dobra, mogę jakoś ulepszyć te pety? To też jest pytanie, czy ja mogę jakoś te pety ulepszyć? Um, czy nie bardzo? To mogę zabloknąć. Nie, dobra, ja, ja nie wiem, widzowie, ja jest, ja dobra, nie, to, to jest, to jest, to jest rozjebane, ja nie wiem, co się dzieje. Okej, nie wnikam. Dobra, zbierajcie, tak, zbierajcie wszystko, co się da. Zbierajcie, tak, tak, petki wy moje, no, moi poddani, tak, poddani, bo jestem tu waszym panem, panem, władcą wszystkiego dosłownie, także zbierajcie, zbierajcie tutaj peciki, bo tak musi być. O, wykluj jajo, aha, to mogę tutaj nawet wykluć la-, jajo, zajebiście, bo aha, z, z, z dziewięciu na dziesięć mam. No, nie no, super. Dobra, kupujemy kolejną arenę. Następną już jest za czterysta, dobra. My widzowie się teleportujemy do jaj. Aha, wow, ale mnie wystrzeliło, nie? Ale mnie kurwa wystrzeliło. Dobra. Okej, tutaj. Okej, okej. Okej, dobra. I tutaj dostaliśmy jakieś takie jajo, tak? Dobra, i będę chciał kupić na przykład, tak? No i dostaliśmy bany. Zarąbiście. Aha, już, już mnie nie stać. Super. To tutaj. Świnka. Super. No już na żadne jajo mnie nie... No, dobra, mamy, mamy kolejne nagrody. Okej. Spoko. Bardzo, bardzo kreatywne te nagrody są, tak. E, okej, okej. Dobra, tutaj zbierajcie moje, wy moje peciki kochane. Nie, widzowie, to, to, to się źle skończyło, nie? To już, to, to już naprawdę ze mną, widzowie, jest źle, że ja skończyłem na takim trybie. Ale nie, no oczywiście jak ktoś uwielbia Pet Simulator, to oczywiście nie obrażajcie się, nie? Ja tam do was nic nie mam, wiecie jak jest, nie? Tylko ogólnie po prostu ja nie przepadam za tym Pet Simulator, bo ten Pet Simulator jest do mnie, widzowie, takie rozjebane, nie? Ale po prostu postanowiłem sobie nagrać, czemu by nie? <laughs> Chciałem, chciałem po prostu tą ciemniejszą stronę Robloxa poznać, tak? <laughs> Bardzo ciemniejszą, kurwa. <laughs> Nie no, niesamowite, widzowie, niesamowite, tak. Okej, okej. Dobra, tutaj mamy tak, zarąbiście. O, tutaj co tu mamy? Da- darmowe diamenty, kurwa? O, trzysta darmowych diamentów, wow. Niesamowite. Niesamowite. No, zbieramy te nagrody dalej, tak. Ale co to jest za magnes? Co ja mogę z tym magnesem zrobić? No ale co ja z tym magnesem mogę zrobić? To teraz mnie zastanawia. Hmm, Enchant, co mogę coś kupić na... Aha, za Robuxy. Super, nie ma to jak <clears throat> za Robuxy, nie? O, dobra, tu mogę ulepszyć. Aha, to...
Okej. To ja ulepszam tutaj, spoko. Spoko. Może i być tak. Kolejna nagroda mamy. Tak, tak. E, mamy tutaj nagrodę następną, spoko. Super. Może być. Jak najbardziej, czemu by nie. E, dobra, tu, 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 ciul, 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 ciul. Bierzemy wszystko, wszystko tu jest nasze, kurwa, wszystko, nie? Tak, wszystko tu jest nasze. Co to, to, kurwa, to? Aha, to, to są diamenty takie, okej. Spoko, spoko. Może i być tak. Nie wiem, będziemy starać się odblokować tamtą następną arenę. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, ale się spróbuję. Tu jest za czterysta, tak. Dobra, tutaj mamy diamenty, to zbierajcie, tak, zbierajcie wszystko, tak, wszystko tutaj zbierajcie, tak, tak. Jak najbardziej, wykochane petki zbierajcie, tak, tu, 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 tamto. Tak, dobra, tu mamy kolejną skrzyneczkę do ogarnięcia. Bardzo, bardzo kreatywne, tak. To jest kolejna skrzyneczka, okej, okej. Mm, dobra. Tu, tu, tu. O, jesteśmy blisko tej nowej areny, nie? Bardzo blisko. Mm, to spoko, nie? To akurat spoko, że jesteśmy blisko tej areny. <clears throat> Może i tak być, tak. O, i kupujemy. Kupujemy następną arenę. O, ja pierdzielę. O, i jest następna arena. I to jest za, za takie coś, ta? Okej. No, no i tutaj musimy już chyba jakąś chyba tonę golda zdobyć, najwidoczniej. I teraz, widzowie, pozbieramy się trochę tych tych i na sam koniec odcinka pootwieramy sobie trochę jajek, tak? E, na sam koniec sobie potwieramy troszeczkę tych jajek, żeby może coś, nie wiem, epickiego, kurwa, nam dropło, nie wiadomo co, tylko że dalej nie mam pojęcia, jak, kurwa, e, zmienić pety. <clears throat> Tak, dalej nie mam pojęcia, jak tu wymienić te pety. Aha, chyba, a one się chyba same wymieniają, te pety. Bo tu teraz mam świnkę i wo... Chyba że to same się wymienia, nie wiem, widzowie, nie mam pojęcia. Bo tu teraz widzę świnkę. E, no świnkę... No to to chyba, widzowie, same się wymienia, mi się wydaje. E, chyba tak, chyba same się wymienia, no. Takie, takie mam przeczucie. Okej. Może i tak być. Mm, dobra, tu, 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 zarąbiście. To czyli tutaj nie umiem wymienić ja, tylko... Dobra, ja jestem po prostu zjebany, widzowie. Ja jestem po prostu zjebany i tyle w temacie. Wiecie, jak jest, kurwa. W ogóle to jest, widzowie, polski symulator, tak? To jest polski pet symulator, nie? No. Tylko jak, kurwa, bardzo takie interesujące, nie? Nie powiem, że nie. Dobra, okej, okej, tu mamy, tu, tu, tu. Dobra, tutaj jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, okej, okej, tak, tu. Teraz tutaj jeszcze trochę, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, gościu, dawaj, dawaj, zarąbiście. Dobra, tutaj mamy kolejne niesamowite coś.
Dobra, e, tu, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, możemy się teleportować do jaj. Tak, e, wywali nas z koła przez pół mapy. Mm, Tu sobie pozbieramy jeszcze te, te tu kochane monetki. No czemu by nie? Ale to i tak gówno mi daje, to jest spoko. E, no to możemy odblokować kolejne jajco. Widzę. Tak, kolejne jajco odblokowaliśmy. W ogóle co to kurwa tutaj za pet jest? Nie mam pojęcia. Dobra, otwieramy za czterdzieści pięć ka. Za czterdzieści pięć ka i będzie najlepszy, najlepszy pet. Ha, krowa. Super. Dostaliśmy, widzę, krowę. I, i znowu krowa. Mm, super. Znowu krowa. Niesamowite, widzowie. Znowu krowa. Nie, widzowie, te, te jajka to jest pieprzony scam. Bez kitu te, te jajka to jest kurwa pieprzony scam. Same kurwa krowy. Na chuj mi tyle krów. Ja mam kurwa armię krów, widzicie to? <laughs> Nie no, jakby spoko, nie? Znowu krowa, super. Yy, tak, opening tych jaj to jest, to jest po prostu niesamowite. Bardzo. <laughs> Dobra, czy cokolwiek tutaj nie ma? Bo po co? Ja mam, bo, bo, bo chuj, bo czemu by nie? <laughs> Kurwa. Dobra, wydajemy cały hajs tutaj, tak, widzowie, cały hajs. Mm, bo czemu by nie? Dostaliśmy bąbelka. Czy my dostaliśmy, kurwa? Czy my dostaliśmy... Dobra, S, widzowie, S, dostaliśmy tego bąbelka, dostaliśmy tutaj najlepszego peta z tego, tego. S, S, widzowie, S. Najlepszy pet, dostaliśmy najlepszego peta. E, mi to tam odpowiada. Mm, of, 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 of course, of course. To teraz tutaj otworzymy jeszcze. Znowu oczywiście musi być White Bunny. O, i chicken! Dostaliśmy chickena! Wow! Dobra, widzowie. Mm, powiem wam tak, nie? E, mamy kurwa jakieś eliksiry, ale to tam mnie nie interesuje. Tu mamy kolejny jakiś ten. O, i dostaliśmy rangę. Zarąbiście. Mamy rangę teraz. Beginner. Super. Dobra, widzowie, to, to na tyle będzie w tym bardzo niesamowitym odcinku. Z moją armią krów się z wami żegnam i z bąbelkiem, tak. Także, y, no, do następnego odcinka, widzowie. Wpadajcie na Discorda, będziecie mieli link w opisie, kto jeszcze nie wpadł. No i widzowie, trzymajcie się. No i kurwa, widzimy się w następnym odcineczku. Narka!